Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady w latach osiemdziesiątych. Cały czas jest jesień nad ranem i powiem Wam, że mam bardzo duży problem z tym save'em. Nie dlatego, że nie chcę w, nim, w niego grać, w nim grać, nie dlatego, że mi się coś w nim nie podoba, tylko dlatego, że się psuje. I nic dziwnego, że się psuje, bo on jest używany od dwa tysiące piątego roku, co daje nam ponad osiem lat. I tak szczerze mówiąc ma już wielkie prawo do tego, żeby powiedzieć dosyć, daj pani odpocząć, jestem zmęczony, nie chcę już. E, a mimo tego cisnę ten save i nie daję mu odpocząć, nie daję mu wytchnienia, co widać, bo simy się lagują, simy nie współpracują, bardzo się ten save zacina, chyba jak żaden inny. I badży się, no badży się wszystko, zobaczcie, tutaj odjadę sobie dalej i już fryzura ginie, nie? Tej naszej Laury. Podjadę bliżej i jest okej. I, i tak się dzieje z wieloma rzeczami, z ubraniami tak się dzieje. I nie wiem, co zrobić w tym, w tym wypadku, bo dopóki jeszcze jakoś działa, to działa, ale już musimy przymy-, przymykać oko na coraz więcej rzeczy, które się psują, a to nie do końca mi się podoba. I nie wiem, w jakim kierunku to wszystko zmierza i jak długo wytrzymamy na tym save'ie, ale póki możemy, to ciśniemy i mam nadzieję, że jak najdłużej ten save jednak pociągnie. Tak, tak, no tak, mam nadzieję, mam nadzieję. I to jest w ogóle pierwszy odcinek, który nagrywam od dłuższego czasu bez moich wspierających. I bardzo dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się mnie wspierać i mieli tę opcję wspierających włączoną. To było dla mnie naprawdę wspaniała rzecz i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Ale postanowiłam, jak pisałam to w poście, postanowiłam wyłączyć tę opcję i jeśli ktoś miałby ochotę dalej gdzieś w tym moim internetowym życiu uczestniczyć, to zapraszam na Twitcha, gdzie to właśnie tam jest możliwość ewentualnego wspierania. Ostatnio graliśmy w Simsy w budowanie, więc nie tylko są różne gry, ale też Simsy się pojawiają. Sailor Elis, mój Twitch. No i koniec mojej autoreklamy. I e, słuchajcie, mamy nową rzecz w domu, mamy komputer, lata osiemdziesiąte, pierwsze kompy takie domowe, e, które mogły się pojawić też w domach Polaków, myślę tych najbogatszych, gdzie mieli jakąś, nie wiem, może ciotkę w Ameryce. No i nasze Simy też mają kompa swojego. E, bardzo się cieszę, bo to jest kolejna jakaś rozrywka. Oczywiście nie ma dostępu do internetu jako takiego, ale mogą sobie pograć na przykład, czy mogą coś napisać. Więc to jest taki powiew nowości wielkiego i świeżości wielkiego świata.
Zawitał tutaj do, do naszych ratajów. Tak. Jakie są dzisiaj plany, moi drodzy? Nie wiem. Nie wiem, ale chciałam nagrać jakiś odcinek z tej rozgrywki, bo chciałam wam powiedzieć o tym, że save mi się psuje i nie wiem co dalej. I chciałam wam się poradzić, co być może kiedyś nastąpi, że będziemy musieli się pożegnać z tym save'em trochę wcześniej niż to planowałam, no bo jednak mamy już lata osiemdziesiąte, jest bliżej końca serii jak dalej. Zostały nam dziewięćdziesiąte, dwutysięczne i dwa tysiące dziesiąty rok, czyli trzy tak naprawdę dekady, z czego pokolenie to jedno już jest, które właśnie włazi matce do kibla. No i coś się przerażasz, no matka siedzi na kiblu, no co to takiego, każdy siada od czasu do czasu, nie? Yy, ty tak, mogłabyś się wykąpać, moja droga kochana, czy tutaj wejdziesz? Powinnaś wejść. Czy nie wejdziesz? Właź. A jak nie, to... Aha. Przyszłaś wygonić matkę i żeby mi powiedzieć, że tutaj nie wejdziesz, to wejdziesz do tego kibelka. Dziwne, bo dorosłe simy tutaj wchodzą normalnie, a dzieciaki nie chcą. A propos dzieciaków, ten jeszcze śpi. E, co się jeszcze działo przed chwilą, to Darek dostał, słuchajcie, awans i jest na poziomie kariery szóstej. I w ogóle, co ciekawe, ma kryzys wieku średniego i ma potrzebę tworzenia. On chciałby tworzyć, słuchajcie. Darek jest trochę taki jak ja, <laughs> czyli ma pomysł i chce go realizować zaraz, mimo że totalnie nie ma do tego, na to ani pomysłu, ani jakiegoś takiego zmysłu, co by mógł robić, tylko zapali się do pomysłu i zaraz skupuje wszystkie sprzęty, po czym one leżą. To jest dokładnie moja strategia na życie, czyli nakupuję sprzętu, zanim cokolwiek się wdrożę, czy, czy wkręcę w jakiś temat, a potem zalega u mnie tona śmieci, z którymi nie mam co robić, na które wydałam pieniądze i nic z nimi nie robię. Darek jest dokładnie taką <laughs> samą osobą jak ja, czyli ma potrzebę i kupuje. Bez pomyślunku. Mamy niedużo pieniędzy, bo zapłaciliśmy rachunki też były. No, co tam się dzieje u ciebie, Klaudia? Klaudia zaraz idzie do szkoły. Młodzież jeszcze trochę śpi. Ty możesz, moja droga, iść do pracy, ale no ja mam problem z karierą Laury, no bo ja nie jestem w stanie jej tego zrobić. Nie wiem, gdzie się znajduje spokojne otoczenie. Hmm. Weź kąpiel z dodatkami, szukaj odprężenia. A może coś się uda zrobić. Rozumiem, aha, to się też może gdzieś tam udać, tylko trzeba będzie je, ją pilnować. Co tam? Ty też byś się mogła wykąpać, bo zaraz do tej pracy idziesz, ale ona jest chora w ogóle. Ona to powinna zostać w domu, ale jest kult zapierdzielu. Jest kult zapierdzielu i nie ma czegoś takiego jak zwolnienie <laughs> lekarskie.
Trzeba robić, słuchajcie, chory, nie chory, yy, trzeba pracować. Yy, weź sobie umyj może tutaj ręce ze dwa razy i trochę do tej pracy będziesz mogła iść lekko, lekko czyściej. Młody sobie już idzie tutaj na dół, więc babcia przejmuje nad nim pieczę i mogłaby... Nie, ona nie idzie na wagary. I mogłaby... Nie zrobiła lekcji. Mogłaby dać <laughs> jedzenie Tomaszowi trzy razy to samo. Zaczynam kanapkę z serem i szynką. No i to oczywiście też do pracy. Jest bardzo spięty, no bo jednak ma ten swój kryzys i on by chciał tworzyć, zaduma nad sobą, kontemplacja życia. E, może by coś mu się udało zrobić, ale na pewno nie wszystko, bo nie mamy wszystkich rzeczy. W ogóle, a, musimy zidentyfikować wszystkie niezidentyfikowane rośliny, ale my wszystkich nie mamy, nam brakuje jakichś grzybów. I może to właśnie zrobimy z naszym Darkiem, czyli pójdziemy na poszukiwanie roślin, których nie znamy i które moglibyśmy zidentyfikować. E, mamy siódmy poziom ogrodnictwa, a to jest do kariery, to nie. E, musimy też zaprzyjaźnić się z pustelnikiem. Fajnie byłoby spełnić jego aspiracje, więc może właśnie dzisiaj zajmiemy się tym. To myślę, że jest dobry pomysł, tym bardziej, że ja nie mam wie- Do szkoły, dziewczynko! Tym bardziej, że ja nie mam większych planów na dzisiaj. Aha, i ona też miała tak, problem z chodzeniem do szkoły. Teraz mi się przypomniało, jak grałam sobie sama, e, że to był kolejny objaw tego, że ten save się trochę psuje, e, czyli młoda miała problemy z pójściem do szkoły. Ale przynajmniej nauczyła się jeździć na rowerze. Ma piąty poziom motorycznych, yy, zadowolenie przez dwanaście godzin, poziom umiejętności umysłowych na szóstym poziomie. Yy, dobra, ale na rowerze jeździć umie. Co tam są dalej za, za rzeczy? Aha, to jest ostatni poziom już. Mały cyklista. A, no bo nauczyła się jeździć, no to weszła na nowy poziom. Spoko. Yy, fajnie to idzie. Jestem zadowolona nawet z nich. A ty, mój drogi, czy ty nie musisz iść do pracy? Aha, teraz pójdziesz. Idź do roboty, tak, do widzenia. Uh, ukryj się, nie rozmawiaj, a ty sobie też zdobywaj przyjaciół, wszyscy będą e, zadowoleni, młody sobie zjadł. Co tutaj się wydarzyło? Komunikacji trzeci poziom, super się rozwija nasz młody Tomek, a Tomek, jak wiemy, będzie naszym e, kolejnym dziedzicem. Będziemy mieć znowu rudego Sima. Mieliśmy trochę tych rudych Simów, nie pamiętam czy głównego bohatera, e, ale na pewno tych pobocznych mieliśmy e, bardzo dużo, między innymi tutaj obecny, z tego co kojarzę, Henryk. Nie, to był Tadeusz. Tadeusz Henryk to był ten, który zmarł z tego rodzeństwa tutaj, nie? Oni byli rudzi, a Łucja miała ciemne włosy. To jest nasze pokolenie tysiąc dziewięćset czterdzieści, które zdjęcia tutaj widać. W ogóle myślałam, jak uzyskać zdjęcia z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, bo to jest jedyne pokolenie, którego zdjęcia nie mam. I może zrobię sobie C C jako ramkę naszego małżeństwa Bronisława i... jak ona miała na imię? Bronisław i Augustyna, tak. Bronisława i Augustyny. Fajnie byłoby mieć jednak tę, tę fotkę i mieć całą kolekcję. Nie będzie niestety zrobiona normalnym aparatem, ale takie trochę, <laughs> powiedzmy, że udało im się zdobyć z pierwszego domu gdzieś tam zachowane zdjęcie i ktoś poszedł po linii, poznał nazwiska, poznał gdzieś tam rodowód i że wiedział, że to są właśnie oni.
Czy ty go wykąpiesz tutaj? Chciałbyś się wykąpać, młodzieży, ale czy tutaj, czy tutaj dacie radę w tym, tym?
Gloy.
O, mamy jeszcze filmiki z Laurą. Dasz radę go wykąpać? Chyba nie. Ej, Anka do nas idzie. Ankę tutaj oczywiście powitamy. E, zaproś do środka. Witamy cię, Aniu. Fajnie, że wpadłaś. Ona by chciała przyjść do młodej, ale myśli o tym, że młoda pewnie jest w szkole, ale pewnie z chęcią by ją też zobaczyła. O, wspominaj stare, dobre czasy, jak byłyście młode i ona mieszkała, jedna mieszkała, w sumie cały czas mieszka w Strangerville, a druga w lesie, w granitowych kaskadach. Tak, możecie sobie pogadać.
Dola Fanusa.
Pomóż naprawić złe relacje. Słuchaj, pomóż naprawić złe relacje. Słuchaj, nie warto w tym wieku się kłócić.
Etzel.
Po co? Po co to? To masz wkrótce urodziny.
Mooch.
Już? Za ile?
Hebrew Ponka.
Za jeden dzień. I w kolejnym odcinku będą chyba urodziny Tomka już. Ale ten czas zapierdziela. No dopiero co miał urodziny
Zeb.
na niemowlaka, a to już jest małym dzieckiem. A gdzie tutaj reszta? Kolejne już dziecko szkolne. No, więc tak leci ten czas, zapierdziela równo. Dobra, możesz się pobawić, jak on ma w ogóle te swoje umiejętności. Wszystko jest na trzecim, korzystanie z nocnika jest na drugim. No to będzie, słuchaj, idealna okazja, żeby trochę poćwiczyć, trochę się podszkolić i możesz skorzystać sobie z nocnika już sam. Czekamy na naszego, na naszego Darka, który przyjdzie. Troszkę się ogarnie, o której on przyjdzie? O siedemnastej. A może wyjść trochę wcześniej, żebyśmy mu robili te aspiracje, a potem będzie ciemno, on jeszcze musi zjeść. Wyjdź wcześniej z pracy, słuchaj, jesteś smutny i możesz się trochę urwać z roboty. Chodź sobie, najpierw skorzystasz, a potem, a potem weźmiesz sobie resztki. Powinny być tak, makaron z serem robiła Łucja, robiła um, Laura? Tak, <laughs> Laura, zapomniałam. Robiła Laura i nawet polubiła gotowanie. No jest brudno, babcia nie posprzątała, nie miała czasu. Młodzież korzysta z tego nocnika, korzysta i chyba nawet się nauczy już na trzeci poziom, bo tu zbliża się do samej góry ten zielony pasek. No. I co, tak sam w ogóle jest tak samodzielnym dzieckiem. <laughs> On jest akurat najmniej problemowy chyba. No, trzeci poziom. Wszystko ma na trzech poziomach. Nie jest źle, jest całkiem dobrze. Nie mamy co narzekać, jest dobrze dosyć rozwinięty. A ty, Darku, jeśli się najadłeś, to możesz zmienić sobie strój na jakiś taki e, bardziej wyjściowy na zimną pogodę. Nie zobaczę, póki się nie wczytają pewnie. Nie? No tak oczywiście. E, załóż sobie taki strój i idziesz, słuchaj, do lasu.
Narobić w ogóle hałasu. <laughs> Zapiszę i widzimy się, słuchajcie, w granitowych kaskadach. Przyszliśmy do lasu w granitowych kaskadach. Jako miłośnik przyrody już się kładzie na ziemi i przegląda chmury i patrzy, jak tam fantastycznie jest. Eee, co to za jagody? Ale on zna, co to za jagody. E, jakich nam brakuje, bo dawno tego nie robiłam. On był nastolatkiem ostatni raz, kiedy e, sprawdzałam, w sensie przed wyprowadzką jeszcze. No to musiał być albo nastolatkiem, albo już bardzo wczesnym, młodym dorosłym, żeby zobaczyć, jakich roślin mu brakuje. Wydaje mi się, że to były dwa grzyby. Tak, brakuje nam tego grzyba i tego grzyba. To są być może jakieś trufle, jakieś tam, nie wiem, trujące i tak dalej, ale resztę całą mamy, czyli nam rzeczywiście brakuje tych dwóch grzybów. Co to za jagody nie zbieramy, no bo po co nam to? Ja tutaj jestem po to, żeby znaleźć te dwa grzyby, które gdzieś no muszą rosnąć. To jest szałwia, szałwi też nie potrzebuję. Zobaczę, czy są one w Parku Narodowym, czy może gdzieś indziej. Być może są na tej ogólnej takiej działce, gdzie wszyscy mogą przebywać. Gdzie mieliśmy swój dom kiedyś. No nie wiem, sprawdzam. Ognioliść. Słuchajcie, a może to nie jest czas wzrostu tych grzybów? Kiedy one kwitną? Kiedy kwitną grzyby? Bo ja idę teraz do chatki pustelnika, tam zobaczyć, czy coś nie będzie. Ale no tutaj coś jest. Ale no na razie w takim stanie spoczynku, wegetacji. Więc ja nie mam pojęcia, co to urośnie. Może to, nie wiem, latem jest i się zgapiłam. Ale grzyby latem? No jesienią. Nie wiem. Jesteśmy w domu pustelnika i wiecie co, w międzyczasie sobie wygooglowałam. Ja te dwa grzyby mogę zebrać jesienią albo, tfu, latem albo wiosną. Więc się zgapiłam <laughs> i grzyba nie zdobędę aż do wiosny. Więc co mogę zrobić, to do pustelnika się tu zgłosić, którego nie mogę znaleźć. O, ale tu jest pięknie. Boże, ta woda jest cudowna. Cudowna. Poznaj y, przyjazne powitanie i możecie razem sobie powędkować. Jest to jakieś tam twoje zainteresowanie, więc razem możecie jakoś spędzić czas i dzięki temu się y, zaprzyjaźnić ze sobą. Ale no, jestem zła, że się zgapiłam i że no nie zdobędę tych grzybów jesienią. W ogóle ile zostało dni do... Jezus Maria, tak długo? On będzie dziadkiem, jak, <laughs> będzie, jak zdobędzie swoją aspirację. No ale trudno. No co, no zgapiłam się, to się zgapiłam. Do wiosny jeszcze kawał drogi.
Witaj, pustelniku w nowoczesnych butach, wansach za kostkę. Ej, już się zaprzyjaźniliście? Tak szybko? No coś nie wydaje mi się. On nie jest pewny siebie, martw się utracony czas, może nie. Powiedz historię weselną też może nie do końca fajnie jest yy, od razu opowiadać yy, obcym ludziom o twoim życiu. Ej, ej, on chciał w drewnie robić. Wytwórz magia? Nie. Zrób rzeźbę, blok noży. Może do tej twojej... Mm, do tego twojego kryzysu coś się przyda. Pracuj w drewnie przez pięć godzin aż. Tutaj musi do samego wieczora siedzieć. Co to jest za roślina? Czarna bażyna, ale tego nie chcę. Po co mi to? Zepsuliśmy mu roślinę, za dużo chyba pobraliśmy różnych um, tych, no, szczepek. <laughs> I zepsuliśmy pustelnikowi roślinę, więc już, żeby nie powiązał nas z tą potwarzą dla ogrodnictwa, będziemy wybierać się już do domu. Chociaż możesz jeszcze złapać tutaj motyle. Wybierzemy się do domu i yy, co będziemy robić? Nie wiem, zajmiemy się pewnie Laurą i być może zrobi ona jeszcze... Chociaż nie, dzisiaj już nie nagra filmu. Chociaż może dzisiaj zrobimy w tym odcinku urodziny młodego. W sumie czemu nie? To będzie tak na koniec odcinka. Znowu w każdym odcinku urodziny. Znowu. <laughs> A co za różnica? Może niech będzie. Zawsze robię takie teraz. Kruszę te odcinki, więc niech będzie ten trochę taki dwudniowy. Jak powycinam, to pewnie też trochę mi, trochę yy, czasu mi odejdzie z tego nagrania. No. Co tu mamy? Morfit błękitny. I chyba to nam wystarczy, co tutaj jest. Kwiat jeżyny. Pobierz sadzonkę. Będziemy, słuchajcie, szczepić w naszym ogrodzie. Od razu nam się też polepszą, polepszy umiejętność ogrodnictwa i będzie ok. Dobra, to póki jeszcze jakoś tam w miarę się czuję, chodź, zbierz sobie cały plon, który mamy. Czy sprzedaj? A sprzedaj wszystko. To dostaniemy trochę pieniędzy przynajmniej. Co z naszym dzieckiem się dzieje? Co ci jest? On jest głodny. Dlaczego nikt ci nie dał jeść? Były dwie dorosłe baby w chacie. Aha, jedna sobie idzie nagle spać, tak? Jedna sobie idzie spać, a druga nie wiem co robi. Weź opieka. Daj jedzenie mu jakieś. No kobito, zajmij się swoim dzieckiem. I zrobimy jeszcze z marchewką cebulę. Ciekawe co wyjdzie. Nie, jakoś tak nie znam na pamięć, nie mam w głowie tego, co powstaje z jakich szczepów. Wiem, że tam lwia paszcza i coś tam to będzie krwo, krowokwiat, ale nie mam tego w głowie i jakoś tak mi nie zależy na tym, żeby tutaj wielce te ogrodnictwo rozkręcać. Gdzie ty idziesz? Którędy? No naprawdę dookoła musisz iść? Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Co?
To? Odblokuj nową odmianę rośliny, stosując przeszczepienia. Co to będzie? Cebule i marchewki. Co to będzie? Nie wiem. <laughs> Chyba cebule i marchewki. Sprzedamy wszystko, podlej teren i tutaj też jeszcze sprzedaj całość. Nie będziemy się szczypać. <laughs> Haha, nomen omen. <laughs> Szczepać. Szczepiać. Szczepiać, co ja pierdzielę. Dobra, młody zjadłeś? Młody zjadł, a teraz czas, słuchajcie, na nocnik i do spanka i dobranoc. E, Darek miał koszmar, ale słuchaj, jest jeszcze w miarę wcześnie. Czemu ty idziesz do krzaków, a nie normalnie do kibelka? Bo tego nie rozumiem. Ale no jak już wstałeś, no to wstałeś, dobra. Już, bo koszmar ci się śnił, już nie masz siły e, spać. Janice zbliża się do końca swoich dni. O matko, naprawdę ma sto osiemdziesiąt pięć przeżytych dni, ona niedługo umrze. Ojej. Aż się zdziwiłam, bo ona jest z nami tak długo, ale faktycznie Janice nam niedługo umrze. No i wróciła Klaudia ze szkoły, której e, rusza się ząb. Więc nie będzie miała niedługo zęba, będzie szczerbolem. Ale zanim zrobimy sobie jeszcze przyjęcie dla brata, no to weź sobie jakąś kąpiel i tort jest już gotowy i będzie można dmuchać świeczki. Nie robimy żadnego przyjęcia, tylko w domu, jak zawsze. E, taka jest opcja najlepsza moim zdaniem. Skromnie, z najbliższą rodziną i nie ma co tam wielce zapraszać tych naszych dzieci. Tort stoi, czekamy na resztę rodziny, robimy urodziny Tomka i będziemy kończyć ten odcinek. Naprawdę nie miałam planu na ten odcinek, ale się w miarę jakoś tak ułożyło. Udało się chociaż zaprzyjaźnić z tym pustelnikiem. A ty to jesteś taki spięty, rozpaczliwie potrzebuję zabawy. Słuchaj, pójdziesz pierwszy raz dzisiaj na kompa, to zobaczysz, co to jest. Jak bardzo dobrze ci się zrobi <laughs> w życiu. Od razu lepiej będzie. No co młody, wyjmij, a jego trzeba skarcić moim zdaniem. Czyżby coś się zepsuło? Kim jesteś? I to jest przecież Henryk Chodzik. Zaproś do środka, to jest przecież dziadek Tomka, niech przyjdzie. Pewnie pamiętał, że młody ma dzisiaj urodziny i przyszedł pod byle pretekstem, żeby chociaż załapać się na życzenia, no bo trochę głupio postąpili. O, widzicie? Zobaczcie, jak mi się ostatnio simy psują. Jejku, jaka ci się ręka zrobiła długa. Przez ciuchy z modów. Niestety. Tak zaczęło się wszystko psuć. Po którejś aktualizacji. Bardzo przykro. Bardzo źle. I Laura też ma niedługo urodziny. Laura ma urodziny za kiedy? Za dwa dni? Za dzień? Nie no, dwa pewnie.
No za dwa. Yy, raczej nie będzie urodzin na odcinku. Raczej kiedy indziej. Ten nam naprawia. Stwierdził, że o, dobra, naprawimy, umiemy, to naprawimy. I teraz czas na urodziny młodego. Laura, przebierz się w inne ciuszki. Jako że młody ma urodziny, no to przynajmniej będziesz miała jakieś takie bardziej, może na miniaturkę rzeczy. Chociaż one też się psują. One też zaczęły się psuć jak... O, widzicie? Tak zaczęły psuć się mody po aktualizacji. Dobrze, że te lata powoli będą się kończyć. To nie będziemy musieli... Nie będę musiała tak, wiecie, przebierać ich jakoś super. Weź porcję, pomóż zdmuchnąć świeczki Tomaszowi. No i co jest? No Tomkowi weź pomóż. Co, co jest? Babcia, babcia pomoże. Chodź, możesz, pom- możesz podejść tutaj. Wszyscy niech podejdą, chodź. Teraz może się uda. No i dmuchaj! <laughs> Chciałam zrobić zdjęcie, ale zrezygnuję. Zrobimy sobie inną miniaturkę. No i co, młody, wszystkiego najlepszego życzymy Tomkowi. Zaraz zobaczymy, jak wygląda jako dziecko. Jaka się cecha wylosuje? Perfekcjonista. I tam będzie jakieś tam motoryczne. Ojej, jaką masz fryzurę, jak babcia. Ale jesteś podobny do babci. <laughs> Po fryzurze. No ale mamy Tomka. Zrobię, zrobię takie zdjęcie na miniaturkę, choć myślę, że będzie zablurowana, żeby nie było dokładnie widać, kto tam nam się tutaj wyskoczył. Od razu spoilery jakieś. No to drogi Tomku, dla ciebie wszystkiego najlepszego, a my kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękuję, że byliście, że oglądaliście i mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć!